Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszny obiad, ale i nie tylko. Można przygotować takie danie na uroczystą jakąś kolację, ale i też na przyjęcie. Mianowicie szynka w sosie grzybowym, bardzo delikatna, dosłownie rozpływająca się w ustach, duszona do miękkości. Przepis bardzo prosty, szybki i może już teraz na zbliżające się święta taki właśnie przepis wypróbujecie sobie. Jeżeli przepis Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. A tymczasem zapraszam Was na mojego Instagrama oraz Facebooka, nazwy wyświetlają Wam się tutaj poniżej. A teraz już zapraszam do oglądania. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od szynki. Mam tutaj około kilograma 200 szynki wieprzowej. Nie odkrawam sobie tutaj celowo tego tłuszczyku. Tłuszcz tutaj spowoduje, że szynka będzie delikatniejsza. Pamiętajcie, żeby wybierać sobie bardzo dobrej jakości szynkę, najlepiej ze sprawdzonego źródła. Im więcej takich delikatnych przerostów, takiej marmurki w środku mięsa, tym mięso będzie bardziej soczyste. Co musimy zrobić? Wykrawam sobie po prostu plastry z tejże szynki. Myślę, że o grubości około 2-3 cm. Chcę, żeby ta szynka była dosyć gruba. Ona oczywiście nam zmięknie podczas duszenia, ale właśnie gdzieś takiej wielkości, takiej grubości, czyli około 2 cm te plastry powinny mieć. Także kroję i za chwilę sobie je doprawimy. Tutaj końcóweczka jest troszkę mniejsza, ale to nic. No i teraz właśnie doprawiamy. Możemy sobie rozłożyć tak, żeby jak najłatwiej, jak najszybciej nam się to wszystko doprawiło. Całość, moi drodzy, poleję sobie domowej roboty takim olejem rzepakowym aromatyzowanym rozmarynem. Jeżeli nie macie takiego oleju, możecie sobie zrobić. Mam odcinek z przepisem na takie różnego rodzaju oleje smakowe, jednak jeżeli Wam się nie chce, po prostu zwykły olej, troszkę rozmarynu i też powinno być ok. Najpierw sobie skropimy to z jednej strony dosyć obficie, później już będziemy musieli sobie do brytwany dolewać oleju, a tutaj taki olej już aromatyzowany jakimś ziołem bardzo fajnie nam zamarynuje takie mięsko. Mięso możecie sobie oczywiście odstawić do takiego przegryzienia się na pół godzinki, godzinkę, jednak jeżeli nie macie czasu, tak jak ja teraz, to tylko tak sobie doprawiacie. Następnie pieprz, najlepiej taki świeżo mielony.
Następnie sól, również świeżo mielona, może być zwykła jodowana, może być himalajska, może być też różowa. To już leży w waszej gestii. Ja używam soli himalajskiej z dodatkiem czosnku oraz bazylii. I moi drodzy, w zasadzie to wszystko z takiego doprawiania. Teraz to wszystko sobie musimy dokładnie wetrzeć w strukturę mięsa. Następnie z drugiej strony możemy sobie przetrzeć jedno mięsko o drugie. W zupełności tych przypraw tutaj wystarczy, one się nam tak przemacerują i zaczynamy smażenie. Smażymy na złoty kolor, następnie dodamy sobie kolejne składniki, jakie to zobaczycie za chwilkę. No i moi drodzy, szynka jest już podsmażona, zarumieniona, przepięknie tak oto ona się teraz prezentuje. Zamknęliśmy tylko pory, tak żeby ona później podczas duszenia była nadal soczysta, żeby nie wysuszyła się. Tak więc najpierw zamykamy pory, czyli bardzo mocno obsmażamy z każdej strony i bardzo szybko na taki właśnie rumiany kolor. Następnie przekładamy sobie gdzieś to na talerz i przechodzimy do pieczarek. Pieczarek 25 deko, oczywiście umyte wcześniej. Przekrawam je sobie tylko na mniejsze kawałki, nie muszą być to jakieś regularne kształty, czy to jakieś tam paski, czy inne kostki. Takie oto, jak sami widzicie, kawałki. Szynka ta będzie właśnie tak duszona, zapiekana w pieczarkach. Jeżeli macie jakieś inne grzyby, na przykład zamrożone prawdziwki, może ktoś ma, albo kurki z zeszłego sezonu, to bardzo fajnie ona się tutaj sprawdzi właśnie w sezonie grzybowym, kiedy grzyby są dostępne na wyciągnięcie ręki. Ja bardzo często wykonuję taki oto przepis, wtedy jest jeszcze pyszniejszy, no bo wiadomo, że grzyby leśne, no to jest zupełnie inna liga niż pieczarki. No ale jeżeli nie macie, z braku laku, pieczarki oczywiście też mogą być. Czyli takie duże kawałki sobie kroimy i przechodzimy teraz do cebuli. Pieczarki kochają, uwielbiają cebulę oraz czosnek, tak więc tych składników nie może tutaj zabraknąć. Jedna średniej wielkości cebulka powinna się nam tutaj znaleźć. Przekrawam sobie na pół.
Siekamy takie półplasterki, następnie drobna kosteczka. Możemy to sobie robić od razu na jednej desce, no bo wszystko to sobie zaraz wrzucimy i podsmażymy na tym samym tłuszczyku, który pozostał nam po smażeniu mięsa. Jeżeli będziecie mieli tego tłuszczu zbyt mało, no to wtedy możecie oczywiście sobie dolać, czy to właśnie tego oleju z rozmarynem, czy to już zwykłego oleju rzepakowego na przykład. Czosnek również, jak sami widzicie, siekamy sobie dosyć drobno. Doprawimy sobie to wszystko jeszcze na brytfance. Tak więc cała zawartość deski trafia do brytwanny. Za chwilę to sobie wszystko podsmażymy przez około 10 minut. Następnie ułożymy mięso, ale o tym za chwilę. Na tym etapie możemy sobie to wszystko już delikatnie posolić. Jeszcze troszkę pieprzu. Tyle będzie wystarczająco. Co Was może zdziwić i mam nadzieję zaskoczyć, chociaż jeżeli oglądacie mój kanał, pewnie widzieliście już tę przyprawę. Jest to nic innego jak tylko i wyłącznie szałwia, szałwia suszona. Jest ona dostępna w sklepie winotoskanii.pl. Tak normalnie w sklepie nigdzie jeszcze nie spotkałem takiej szałwi. Tak więc jeżeli będziecie chcieli zrobić sobie identyczny przepis jak ja teraz robię, no podlinkuję Wam już bezpośredni adres w opisie oraz w sekcji komentarzy do tej szałwi. Teraz to sobie podsmażamy około właśnie 10 minutek i zobaczycie, co dalej. I teraz przychodzi pora na kolejne składniki, mianowicie śmietanka. Śmietanka grzybowa właśnie ze sklepu również winotoskanii.pl. Jeżeli takiej nigdzie indziej nie znajdziecie, to polecam Wam również ją spróbować. Jest niezwykle aromatyczna i jedna taka cała śmietanka tutaj trafia. Jeżeli też nie macie takiej, dodajcie sobie zwykłą kremówkę, też w ilości około 100-150 gramów, jednak no ta już zawiera bardzo taki solidny ekstrakt i esencję grzybową, także ona podkręca tu niesamowicie te wszystkie smaki, dlatego też Wam ją polecam sobie chociaż raz zakupić, a na pewno przekonacie się, że mówię prawdę i że jest ona przepyszna. Do tego dwie garście, może trzy ryżu arborio, w moim przypadku takim do risotto, więcej tutaj nie potrzeba. On fajnie tutaj nam później jeszcze napęcznieje podczas całego duszenia szynki. Do tego oczywiście w tym przypadku musimy sobie już dolać wody. Oczywiście później ta woda sobie raz, że odparuje, dwa, że wciągnie nam tutaj ten ryż. Wszystko to teraz sobie możemy wymieszać. Przepis jest o tyle fajny, że takie oto właśnie teraz już wymieszane składniki Są prawie gotowe do duszenia. Dorzucamy sobie naszą szyneczkę i przykrywamy całość. Możecie to sobie dusić pod przykryciem przez około, myślę, godzinkę, godzinkę 20, w zależności jak długo Wam to mięso będzie robiło się miękkie. To też dużo zależy od właśnie mięsa, które posiadacie. Także godzinka, godzinka 20, w każdym razie do miękkości mięsa. Mięsko mamy gotowe, jest już bardzo miękkie, za chwilę Wam je pokażę, ale do posypania troszkę zieleniny się przyda. Proponuję natkę pietruszki, cały taki pęczek powinien nam się tutaj znaleźć. Siekamy dosyć drobno. Spójrzcie tylko, jak wygląda garnek z przepyszną szynką. Ryż napęczniał, jest bardzo miękki, ale też bardzo fajnie zagęścił całą konsystencję sosu. Wszystko jest bardzo grzybowe, szynka miękka. Tak więc najpierw spróbuję odgarnąć sobie troszkę tego sosiku wraz z ryżem. Wyłożę na talerz, a na to poukładam szynkę. Obsypujemy sobie dosyć obficie natką pietruszki, żeby to troszkę ożywić, bo jak sami widzicie, kolor jest dosyć taki smętny, ale zielona pietruszka tutaj wszystko ożywia. I tak to wygląda. Szyneczka jest bardzo miękka, wprost idealna na obiad. Możecie sobie zrobić tak jak ja, właśnie z ryżem. Możecie ryżu nie dodawać, wtedy dusicie sobie taką szyneczkę też około godzinki 20, a następnie jakieś duszone ziemniaki, czy gotowany ryż osobno, czy może jakieś tam frytki i będziecie mieli równie wspaniały obiad. Tutaj jest taka różnica, że ten ryż podczas gotowania, podczas duszenia szynki wciąga te wszystkie smaki, aromaty i on sam w sobie jest taki kremowy, a tutaj użyłem jeszcze właśnie ryżu arborio, czyli tego gatunku stricte do risotto, więc jest tutaj przepetarda. Także koniecznie musicie wypróbować ten przepis. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Może przygotujecie sobie takie danie na zbliżające się święta, a może na niedzielny obiad. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.